Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejne nabożeństwo Wróć. Moi drodzy, jeszcze tutaj ta nasza sceneria nie jest przygotowana tak, jak to planowałem na ten tydzień, bo no, pewne sprawy się niestety przedłużyły i trzeba poczekać jeszcze kilka dni. Zatem też jeszcze nie ma księgi intencji, ale te intencje są w komentarzach pod ubiegłotygodniowym filmem. One tutaj zostaną spisane, wydrukowane, umieszczone, no spisane w sensie wydrukowane z komentarzy i tak samo z dzisiejszego nabożeństwa, z dzisiejszej modlitwy. Także zachęcam do pisania tych intencji modlitewnych o nawrócenie tych, którzy odeszli od Boga, od Kościoła, od wiary. I także mam nadzieję, że już w następnym tygodniu tutaj wszystko będzie pięknie poukładane i ukazane. Zatem jeszcze raz serdecznie witam. Pomódlmy się dziesiątką różańca i potem litanią ku czci Niepokalanego Serca Matki Najświętszej za tych, których chcemy temu Niepokalanemu Sercu zawierzać, aby Maryja, ucieczka grzeszników, wyprosiła dar wiary, szczególnie w tym czasie Wielkiego Postu, kiedy słyszymy wezwanie: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Tajemnica bolesna droga krzyżowa Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. I moi drodzy, pomódlmy się jeszcze litanią ku czci Niepokalanego Serca Matki Najświętszej. W tym niepokalanym sercu niech będą umieszczeni ty wszyscy, ci wszyscy, których polecamy w dzisiejszych intencjach, które oczywiście zachęcam, aby pisać w komentarzach, które to intencje będą umieszczone w księdze intencji.
Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Maryi Niepokalane, módl się za nami. Serce Maryi łaski pełne, módl się za nami. Serce Maryi błogosławione między sercami, módl się za nami. Serce Maryi najczystsze, módl się za nami. Serce Maryi najpokorniejsze, módl się za nami. Serce Maryi Kościele Boga wcielonego w zwiastowaniu, módl się za nami. Serce Maryi nowymi łaskami ozdobione w nawiedzeniu, módl się za nami. Serce Maryi przy narodzeniu Pańskim dziwnym weselem napełnione, módl się za nami. Serce Maryi przy ofiarowaniu mieczem boleści przeszyte, módl się za nami. Serce Maryi utratą Jezusa wielce zasmucone, módl się za nami. Serce Maryi przy znalezieniu Jezusa dziwnie rozweselone, módl się za nami. Serce Maryi w dźwiganiu krzyża przez Jezusa niezmiernym przygniecione ciężarem, módl się za nami. Serce Maryi z Jezusem na krzyżu rozpiętym do krzyża przybite, módl się za nami. Serce Maryi z umierającym Jezusem w morzu boleści pod krzyżem pogrążone, módl się za nami. Serce Maryi z umarłym Jezusem w żałości pogrzebione, módl się za nami. Serce Maryi ze zmartwychwstałym Jezusem radością ożywione, módl się za nami. Serce Maryi przy wniebowstąpieniu Pańskim niepojętym weselem napełnione, módl się za nami. Serce Maryi przy zesłaniu Ducha Świętego nową łask pełnością udarowane, módl się za nami. Serce Maryi uzdrowienie chorych, módl się za nami. Serce Maryi pociecho strapionych, módl się za nami. Serce Maryi ucieczko grzesznych, módl się za nami. Serce Maryi nadziejo konających, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się.
Najmilsze serce Maryi, któreś pomiędzy sercami wszystkich stworzeń jest najczystsze i miłością ku sercu Jezusowemu najbardziej gorejące oraz względem nas grzeszników najmiłosierniejsze. Uproś nam u serca Pana Jezusa Zbawiciela naszego wszystkie łaski, o które Cię prosimy. O Matko Miłosierdzia, jedno westchnienie Twoje, jedno uderzenie serca Twego, gorejącego miłością ku sercu Pana Jezusa Boskiego Syna Twojego, może nas zupełnie pocieszyć. Uczyń nam tę łaskę, a to boskie serce Jezusowe, dla synowskiej miłości, którą miało ku Tobie i zawsze mieć będzie, niezawodnie Cię wysłucha. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiaj. Zapraszam, z, tak, za dzisiaj. Zapraszam za tydzień na godzinę dwudziestą. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże i do zobaczenia.